Cześć, dziś pokażę, jak szybko layerować dźwięki. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina osiemnasta. Zaczynamy. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak szybko layerować dźwięki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobić w tradycyjny sposób, w prawym górnym rogu filmu w tym momencie wyświetli wam się odpowiednia adnotacja, w którą możecie sobie kliknąć. Robiłem ten film już parę ładnych lat temu, natomiast dzisiaj pokażę wam, jak zrobić to samo, tylko trzy razy szybciej. Od jakiegoś czasu bowiem w F L Studio jest dostępna możliwość bardzo szybkiego skorzystania z wtyczki Layer. Przejdźmy sobie zatem na channel rack. Jak widzicie, ja mam tutaj już przygotowane trzy ścieżki. Tak sobie one brzmią i korzystając z nich właśnie stworzymy sobie jeden dźwięk łączący je wszystkie. A jak to zrobić, już tłumaczę. Mianowicie musicie sobie zaznaczyć wszystkie te trzy ścieżki. To robicie po prostu lewym przyciskiem myszy, przeciągając po tych dźwiękach, które Was interesują. Jeżeli te dźwięki są rozstawione troszeczkę od siebie, to znaczy nie możecie przeciągnąć bezpośrednio, to możecie przytrzymać, moi drodzy, Ctrl i zaznaczyć, Ctrl Shift, przepraszam, i zaznaczyć dowolną liczbę tych ścieżek w taki sposób, że one się Wam odznaczać nie będą, więc wybieracie sobie w każdym razie te, które chcecie sobie złączyć, zlayerować i w tym momencie, jak macie już zaznaczone je wszystkie, rozwijacie sobie to menu z lewego górnego rogu channel rack. Po kliknięciu lewym przyciskiem myszy rozwinie Wam się menu, no i macie tutaj coś takiego jak Create Layer with Selected Channels. Po kliknięciu tego oto podświetlonego sformułowania, klikamy to lewym przyciskiem myszy, od razu w zasadzie włącza nam się wtyczka Layer, która łączy nam wszystkie te trzy ścieżki w jedno. I teraz korzystając z tego nowo powstałego layera możemy sobie klikać dowolne nuty na klawiaturze i dzięki temu wszystkie te trzy dźwięki, które połączyliśmy w jeden, będą grały naraz. Jeżeli wejdziemy tutaj, to oczywiście nadal mamy dostęp do pojedynczych dźwięków, ale korzystając z wtyczki Layer możemy oczywiście grać wszystk-, wszystkimi tymi instrumentami, które wybraliśmy za jednym zamachem. Nie muszę chyba dodawać, jak duże pole nam to daje do kreowania swoich własnych brzmień, ciekawych brzmień, innych niespotykanych. Przymiotnik możecie sobie w zasadzie dodać dowolny, będą to w pełni wasze brzmienia, takie jakich dokładnie chcecie użyć w swoim tracku i mam nadzieję, że będzie wam się to niezwykle przydawało. A z mojej strony na dziś to tyle, dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.